Witam, z tej strony ja i mam dla was dzisiaj kilka mm, informacji związanych z moim kanałem. No, otóż robiłem sobie ostatnio, znaczy zmieniałem sobie ostatnio system, co nie? No i zapomniałem y, zrobić kopię Photoshopa. No i przepadł, tak, i nie mam w czym robić grafiki, ewentualnie w Gimpie. Znaczy, mam Photoshopa u kuzyna, u kolegi, przepraszam bardzo, nie u kuzyna, pomyłka. Muszę poczekać, aż wejdzie na Skype'a i wyśle mi go. No i wtedy powinienem znowu zacząć dla was yy, robić te tła. No ale bardzo mi przykro i w, przez kilka yy, tygodni chyba nie, raczej nie pojawi się żaden konkurs na grafikę i tła będę robił ewentualnie w Gimpie, ale to nic nadzwyczajnego nie będzie, no bo jak wiecie, GIMP to nie jest Photoshop. No i tak, no ewentualnie coś tam z Painkillera. Miałem jeszcze nagrywać Minecrafta, chociaż w sumie to już nie, bo Minecraft mi się zepsuł, tak właśnie, kiedy zrobiłem sobie, zmieniłem sobie system, po prostu wyskakuje jakiś błąd. No i nie mogę Minecrafta odpalić, no i trochę jest głupio. No ale nieważne, to jest w sumie tyle. No i ten, tak w ogólnie to na razie grafiki nie mogę robić, bardzo mi z tego powodu bardzo mi przykro, naprawdę, bardzo mi przykro. Ale postaram się jakoś naprawić ten problem. Także na razie do zobaczenia w Painkillerze. No i na, nara. No i ten. Pa, pa.